Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym będziemy remontować najbrzydszy, oczywiście moim zdaniem, apartament w The Sims 4 z miejskiego życia. Jeżeli chodzi o te apartamenty w miejskim życiu, no to właśnie jak widzicie tutaj jest ich bardzo dużo, jeżeli chodzi o to miasto. Ale moim zdaniem najgorszy apartament, który w ogóle istnieje, znajduje się w tym budynku i jest to ten apartament, nie zamieszkały przez nikogo na samym starcie. Ten apartament no ma tutaj jakieś cechy, na przykład gnomy, żyła złota, ale tutaj akurat nie jest to dla nas ważne. Dla mnie ważne jest to, że ten apartament ma niewykorzystany potencjał na to, jak on wygląda, ponieważ jest tutaj bardzo duża przestrzeń, która moim zdaniem nie jest dobrze wykorzystana. Jeżeli chodzi o inne apartamenty, no to na pewno stylowo znajdzie się jakiś brzydszy, na pewno ten, ale chodzi mi o to, że właśnie ten potencjał nie jest w tym apartamencie wykorzystany, dlatego my spróbujemy dzisiaj wykorzystać ten potencjał. Teraz bardziej widzicie, jak on wygląda, ale żeby w ogóle nie było nudno przy tym remontowaniu, to stwierdziłam, że dzisiaj wylosujemy sobie styl, w jakim będziemy remontować ten apartament i do tego jeszcze budżet. No i jeżeli chodzi o budżet, to będziemy sobie losować pomiędzy 20 tysiącami a 60 tysiącami, także może od razu sobie wygenerujmy, jaki budżet będziemy używać i będzie to 54 742 simoleony. Sporo, sporo, ale ogólnie ten apartament jest w miarę duży, nawet nie wiem, ile on ma tam kratek, ale na pewno sporo. No i tych stylów jest troszeczkę więcej niż zazwyczaj, bo na przykład doszedł gotycki, orientalny, no to tyle z takich nowych w sumie, <laughs> tak sobie teraz myślę, nieważne. Także dobra, zakręćmy sobie kołem fortuny i zobaczmy, w jakim stylu dzisiaj będziemy budować. I dzisiaj będzie to styl industrialny. Okej, chciałam w sumie, żeby wylosował się ten orientalny, bo miałam w miarę już taki plan, jakbym chciała, żeby to wyglądało, ale no dobra, industrialny, ja lubię budować w tym stylu. Wydaje mi się, że nawet dobrze buduję w tym stylu, więc nie będzie tutaj jakiegoś większego problemu z tym. A bo w ogóle jeszcze tego nie powiedziałam, bo ogólnie wypadałoby, żeby ten apartament zrobić tylko z dodatku miejskie życie, ale szczerze mówiąc, mi się nie chce dzisiaj z miejskiego życia tylko budować, bo coś czuję, że industrialny po prostu apartament z tego nie wyjdzie, jakiś taki najpiękniejszy. Także dzisiaj robimy sobie po prostu normalne meblowanie. Zapraszam ogólnie. Tylko że apartamentu, a nie domu. Może ja, wiecie co, ja wszystko po prostu usunę. A nie, nie mogę usunąć to w taki sposób, bo wtedy mi się okna usuwają. To dobra, to ja muszę tak po prostu to zrobić. Wszystko sobie usuniemy. Ogólnie będziemy teraz jeszcze tutaj inaczej zmieniać te pomieszczenia, ten rozkład tych pomieszczeń będzie po prostu inny, bo no, mam pewien pomysł, jak chciałabym, żeby to wyglądało. Ogólnie ja bardzo często remontowałam ten apartament, jeszcze chyba na odcinku nigdy, w sensie przynajmniej sobie nie przypominam, może na szorcie kiedyś albo na live'ie, ale też w sumie chyba nie. Ale ja ogólnie w mojej takiej prywatnej rozgrywce jakieś tam 6 lat temu, 7, no to bardzo często w tym apartamencie mieszkałam, bo jest po prostu duży, ale właśnie zawsze musiał powstać tutaj <laughs> jakiś remont. Tak, jeszcze ścianę miałam usunąć, no to może od razu sobie to zrobimy. Ogólnie w tym momencie to jest taki trochę chillowy odcinek dzisiaj na niedzielę, bo ja zazwyczaj na niedzielę staram się robić takie nie wiadomo jakie piękne, wspaniałe, no i wiecie, takie troszeczkę lepsze te odcinki, ale po prostu dzisiaj nie mam czasu. W sensie niby mam czas, ale nie mam czasu, ponieważ powinnam się uczyć na moją obronę pracy licencjackiej, aczkolwiek robię wszystko, żeby się nie <laughs> uczyć.
Dlatego wolę sobie pograć w Simsy, jak widać. Ale oczywiście to jest wymówka moja, że ja muszę grać w Simsy, bo właśnie musicie mieć odcinek na niedzielę, także to jest moja wymówka, żeby sobie pograć po prostu. A moment, moment, bo ja jeszcze tutaj nie ustawiłam sobie budżetu, no ale w sumie skoro wszystko teraz usunęliśmy, to właśnie możemy tutaj wprowadzić Sima, żeby ten budżet ustawić. Także jak zwykle zapominam o tym, ja zawsze o tym zapominam, żeby tutaj Sima wprowadzić, bo wtedy tylko da się ustawić budżet. Dobra, mamy już ustawiony budżet, usunęłam też tutaj te lampy, w sensie same się usunęły, nieważne. <laughs> Ja sobie po prostu je dodam z naszego już budżetu. No i dobra, lecimy z tym. No ten budżet jest, powiem szczerze, bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Ogólnie nie musimy jakoś tak się zbytnio starać, żeby go zużyć. Wydaje mi się, że na luzie uda się go zużyć tak bez żadnego, wiecie, myślenia zbytnio nad tym, ale dobra, lecimy teraz tak. Ogólnie tak sobie myślę, czy jakbyśmy zrobili na przykład inaczej tą przestrzeń dzienną, to znaczy byśmy zrobili na przykład tutaj tak po L-ce przestrzeń dzienną i tutaj by na przykład powstała jakaś jedna łazienka, z tego względu, że mamy tutaj akurat takie okno, taka jedna duża łazienka, tylko że tutaj wtedy zostaje nam taka też przestrzeń, która nie do końca mi tutaj pasuje do czegoś, chyba że tu zrobimy gabinet, to też jest jakiś plan, że moglibyśmy tutaj zrobić gabinet, a tutaj zrobić łazienkę. No co prawda ta łazienka nie będzie miała żadnego okna, ale to akurat nieważne jest w tym momencie. Wydaje mi się, że dwie łazienki na luzie sobie zrobimy i w tej wnęce idealnie by pasowała kuchnia. Do tego wszystkiego tutaj, gdzie był ten salon, chyba zostanie ten salon i zrobimy sobie jadalnię w tym miejscu i tutaj będzie korytarz. Nie wiem, czy ten korytarz jeszcze oddzielę, zaraz zobaczymy. No i tutaj będzie ta przestrzeń na sypialnię, tylko teraz tak, bo musimy pomyśleć troszeczkę nad tym, z tego względu, że tutaj musi też bardzo szerokie będą te sypialnie. Ogólnie mamy bardzo mało okien też, a nie chcę tych okien przesuwać, żeby one były no identycznie tak, jak mamy tutaj je zrobione. Czyli co, zostanie mi taki jednak korytarz duży, kurczę. No nie planowałam tego, żeby taki duży zostawał, no ale dobra, chyba musimy się jakoś pogodzić z tym. O nie, ale te sypialnie będą ogromne. Ja nie chcę tak chyba jednak. Dobra, jednak mi się nie podoba. Tutaj nie będziemy mieć przestrzeni dziennej, zrobimy tak jak było, bo zależy mi na tym, żeby były tutaj z trzy sypialnie i żeby one były troszeczkę mniejsze niż były do tej pory. No i tutaj faktycznie ta łazienka mogłaby powstać, druga, bo jest akurat też mniejsze okno. Ej, dobra, to te sypialnie wyglądają tak, jak wyglądały. Nie, ta jest chyba mniejsza tylko. A bo tu była jedna sypialnia, nie pamiętam już. Ale ogólnie jeszcze zacznijmy od tego, że ja bym chciała tutaj w tym całym domu podnieść platformy. Znaczy zrobić platformy z tego względu, że po prostu dla mnie jest tutaj strasznie wysoko. <laughs> Strasznie wysoko tutaj jest, te ściany, a nie można tych ścian zmienić. Zapomniałam tego powiedzieć na wstępie i w ogóle zapomniałam o tym, że co trzeba zrobić. I ogólnie w tym korytarzu zostawiłabym to, takie wysokie ściany, natomiast tutaj już zrobimy sobie podwyższenie przynajmniej o 2 razy. Jezu, te będą się bugować na 100% te platformy. Dobra, i teraz jest taki plan, żeby tutaj zrobić kuchnię. Nie będzie ona miała żadnego okna. Do tego wszystkiego tutaj, gdzie jest ten dywan zaznaczony, akurat będzie idealne miejsce na stół jadalniany, albo nawet bliżej sobie to przysuniemy. No i tutaj będzie po prostu salon, tylko że nie wiem, czy nie oddzielić w sumie tych pomieszczeń, jakby zrobić takie coś. Jak tutaj będzie wejście, to tutaj zrobimy sobie duży schodek prowadzący tutaj i przez jadalnię będzie się wchodzić tutaj do salonu. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale ogólnie chciałabym tutaj też dać jakieś metalowe kolumny, nie żeby tak przestrzeń była aż tak zamknięta, tylko faktycznie damy sobie tutaj jakieś kolumny i tutaj wywalimy na przykład, żeby nie dawać łuku. Ej, co tu się stało? Ej, co to jest? Co to się dzieje? Ej, nie wiem, co tu się dzieje. Czekajcie, ja mogę to What? Co to jest? To są te platformy?
Że platformy mi się... Ja nie rozumiem, co tu się dzieje. <laughs> Dobra, jednak chyba nie będzie takiego czegoś, co planowałam. Ja tak nie chcę. <laughs> Czemu to się tak robi? Dobra, ale wiecie co, teraz tak sobie myślę, że lepsze wejście by było jednak z tej strony, bo tutaj będziemy potrzebować miejsca, żeby kanapę wstawić, dlatego tutaj będzie przejście do tego, no i te kolumny... Jezu, one się nie słuchają mnie. Miał być przyjemny odcinek, ale widzę, że Simsy dzisiaj mają inny plan. Myślę, że na pewno musimy tutaj uwzględnić beton, także myślę, że beton na podłodze w tej części, gdzie będzie jadalnia razem z kuchnią, będzie spoko i tak samo w korytarzu. Do tego jeszcze dodałam w tej części, ale nie wiem, czy tutaj w sumie tego nie usunąć, no i będzie jeszcze w łazience. Nie wiem, czy wszędzie już podniosłam te platformy, gdzie miały być podniesione, chyba tak. No i musimy sobie jeszcze zmienić to drewno. Ogólnie nie wiem, czy w industrialnych są drewno, raczej występują, co nie? Tak w sumie na inspiracjach to mi pokazuje, że jest albo właśnie beton, albo takie szare panele, ale akurat nie takie, <laughs> tylko jakieś takie lepsiejsze. Szczerze, ja też nie lubię używać strasznie szarych paneli, nie wiem, co jest ze mną nie tak, ale ja no nie lubię, jakoś tak po prostu nie lubię. Dlatego nie wiem, czy ten beton tutaj nie byłby najlepszy. No i tutaj, no dobra, musimy te panele dać szare. Chyba że takie ciemniejsze, patrzcie, takie troszeczkę, no takie ciemniejsze, no w sumie co ja chciałam jeszcze dodać do tego, <laughs> nie mam pojęcia. O Jezu, co to w ogóle za dywan był? Dobra, ale te mi się podobają, bo one nie są takie rzucające się strasznie w oczy, a będą jeszcze pasować, tak mi się wydaje, do tego wszystkiego. Ej, ale ja teraz mam problem, patrzcie, bo tutaj jest, kurde, tutaj nie jest obniżone to. W sensie to jest obniżone, a tam będzie wyżej, czyli te drzwi będą wisieć, także tutaj chyba też musimy dać schodek. Co? Jak obiekty nie mogą przenikać przez schody? Które? Które obiekty nie mogą przenikać przez schody? Tu jest coś znowu? Ja nie wiem, co to jest w ogóle. A, już wiem dlaczego, bo tutaj powinnam zrobić takie coś. Dobra, no to będzie takie wejście. <laughs> Tak to będzie wyglądać. Zależało mi na tym właśnie, żeby te jednak przestrzenie były troszeczkę niższe. No i dobra, wyszło jak wyszło, wyszło nawet całkiem spoko. I możemy przejść do pierwszej części. I pierwszą częścią, którą chciałabym zrobić, to będzie na pewno tutaj kuchnia z jadalnią. Jeżeli chodzi o tą kuchnię, to na pewno chciałabym, żeby tutaj powstała cegiełka, na przykład na tej ścianie i tutaj dołożymy sobie drugą. Tutaj może w sumie zostać ten biały kolor, nie przeszkadza mi to jakoś bardzo, bo w sumie w industrialnych też jakiś taki biały się pojawia, wiadomo, i tutaj dalibyśmy jakiś beton. Beton to sobie nawet z podstawki możemy w takim kolorze wziąć, taki żeby do podłogi troszeczkę bardziej pasował. Totalnie chciałabym użyć tych mebli z podstawki, jeżeli chodzi o kuchnię. Uważam, że naprawdę one tutaj będą świetnie pasować do tego stylu i do tego wszystkiego. Chciałabym tutaj wyspę kuchenną umieścić. No ta kuchnia nie będzie też za duża, bo zależy mi na tym, żeby tutaj jeszcze dodać stół, żeby on się po prostu tutaj zmieścił, dlatego ta kuchnia będzie wyglądała w ten sposób, chyba że jeszcze dołożę sobie jeden blat tej wyspy. Przesunę ją bardziej w tę stronę. O, teraz wygląda całkiem spoko, no i lecimy z lodówką. Tutaj z podstawki dałam jeszcze taki okap, który jest w czarnym kolorze i właśnie będzie nad tą kuchenką. Nie wiem, czy jeszcze w sumie... Nie no, ten już chyba jest troszeczkę za blisko tej kuchenki, dlatego ten będzie, no troszeczkę tak odstaje, ale niech będzie. I dodałam jeszcze tutaj czarne półeczki, na których umieszczę jakieś dekoracje z kuchennych szpargałów na przykład.
Szczerze mówiąc, to nie wiem, czy to trochę nie przyciemnić, bo tak biały ten kolor coś mi się tak troszeczkę za bardzo wrzuca w oczy. Tutaj dałam tą naklejkę, ale ją chyba po prostu zmniejszę i dam no troszeczkę mniejszą, troszeczkę wyżej, bo dałam tutaj rury, bo stwierdziłam, że będzie to bardzo ładnie wyglądać. I mamy stół, tutaj mamy też kuchnię już dokończoną, wygląda ona w ten sposób. No mało na te półki dałam, nie wiem, czy coś jeszcze zaraz umieścimy, najwyżej wrócimy sobie do tego, ale na ten moment chyba to na tyle właśnie. No i tutaj jeszcze brakuje mi dywanu. No ten dywan może weźmiemy sobie na przykład w kolorze, no nie, no ten mi się tak średnio tutaj... O, ten jest ładny. Nie wiem, czy on tu pasuje. Znaczy moim zdaniem pasuje. Trochę sobie go zmniejszymy natomiast i jeszcze jakąś zasłonę tutaj powiesimy. W sumie to nie wiem, jakie zasłony, szczerze mówiąc, by tutaj pasowały do tego wnętrza. Chyba po prostu zwykłe czarne powieszę właśnie z miejskiego życia. <laughs> Dałam tutaj takie rury, ale szczerze mówiąc to nie wiem, czy to ma sens. Zrobimy jakiegoś takiego zygzaka dziwnego. To chyba mi się nie podoba, to trzeba będzie gdzieś indziej postawić. Znaczy bardziej powiesić. No nie podoba mi się, no po prostu mi się nie podobało, jak to wyglądało. No ale dobra, chyba skończyłam ogólnie tą jadalnię. No tutaj więcej rzeczy nie będę dodawać, bo boję się z tym budżetem. Na razie 15 tysięcy wywaliliśmy na to, żeby zrobić to jedno pomieszczenie. Tutaj są takie wiszące, obdarte lampy. Do tego wszystkiego dodałam jeszcze takie z żarówką, takie czarne właśnie oszklone kinkiety, no i to by było właśnie na tyle, tak jak powiedziałam. No nie wiem, czy teraz przejść w sumie do zrobienia salonu. Chyba salon teraz zrobię, szczerze mówiąc. Chyba będzie to najlepsze rozwiązanie. Ja sobie tutaj z industrialnego właśnie kitu wybiorę kanapy, bo one są takie fajne, skórzane i idealnie będą moim zdaniem tutaj pasować. Do tego wszystkiego tutaj dodamy sobie taki stolik. Pytanie, czemu tu jest tak ciemno? Ja mam wrażenie, że wszędzie dodałam światła, a tutaj jest strasznie ciemno. Oczywiście sobie później to usuniemy, żeby było tak troszeczkę ciemniej, przytulniej, ale na ten moment no jest za ciemno dla mnie totalnie. Nie wiem, czy ten telewizor, kusi mnie trochę, żeby ten telewizor dać, bo on tu fajnie będzie właśnie wyglądał z tymi wszystkimi rzeczami. To jest nawet to samo drewno, można powiedzieć, co tutaj. Kurde, no chciałam dać to, ale powiem szczerze, że bardzo mało mi jest tutaj czarnego, jeżeli chodzi w ogóle o ten cały apartament. No nie wiem, czy ten telewizor w sumie zostawić, no jest taki marmurowy tutaj, no to ja chciałam czarny kolor, a tu marmur mi się robi, chyba po prostu zrezygnujemy z tego i damy sobie taki, powiesimy większy telewizor i tutaj spróbuję dodać jakieś szafeczki. Ja wiem, które szafeczki, te z podstawki. I tu zrobimy sobie takie coś. Troszeczkę to przedłużymy, to będzie czarny taki element w tym wnętrzu i jeszcze damy sobie na przykład czarny dywan. Ponownie chciałam tutaj zrobić jakieś takie przejście z kolumnami, no ale nie idzie, <laughs> no nie idzie, znowu mi się pojawia jakieś coś dziwnego. Także no chyba zrezygnujemy z tego pomysłu niestety. Tutaj będzie taka otwarta przestrzeń, zaraz sobie pomyślimy, jak ją wykorzystać, bo szczerze na ten moment to nie mam zbytnio pomysłu, bo to jest taka otwarta przestrzeń, która prowadzi do korytarza, no Boże, jakiego korytarza? Do salonu. Także nie możemy nic tutaj zastawić, a z drugiej strony też średnio jest, żeby coś tutaj postawić po prostu. Chyba że damy gramofon na przykład w tej części i się nie będziemy przejmować zbytnio, ewentualnie jeszcze możemy dodać sobie fotele. W ogóle nie wiem, te kanapy szczerze mówiąc zmieniłabym na ten pomarańczowy bardziej kolor, znaczy nie pomarańczowy, o ten taki. Teraz no zdecydowanie lepiej. Dobra, to tutaj sobie tak fotele po prostu ustawimy, pomiędzy nimi damy jakąś lampę. Ta mi się zawsze kojarzyła z takim industrialnym stylem. No i jeszcze chciałem tutaj dać dywanik, taki malutki, taki malutki, taki okrągły. Tutaj usuniemy sobie lampę i damy te One mi się też kojarzą z jakimś takim bardziej industrialnym stylem. Co prawda ja je używam wszędzie, <laughs> ale no tutaj też będą pasować. I właśnie, jeszcze lameli nie używałam, co jest ze mną nie tak? To możemy w sumie zrobić sobie w tej jednej części, tylko muszę je podwyższyć. Muszę dwa razy je dać, bo niestety te ściany są takie niewymiarowe, ja bym powiedziała. Dobra, nie, tutaj już będzie za dużo. Tutaj sobie powiesimy jakieś lustro albo obraz. <laughs> Czekajcie, bo tutaj przypadkiem dałam, w sensie przypadkiem, no po prostu spodobał mi się kształt i to jest taka wystawa z dochodowego hobby. Jak to coś postawiłam, to to jest na sprzedaż. Czekajcie, o, czekajcie, moment. O, <laughs> ja nie wiem, ale to mam nadzieję, że to nie będzie na sprzedaż, co? Tutaj się nie zlecą zaraz jacyś klienci. Ogólnie wymieniłam tą lampę. No właśnie takie coś, bo więcej to miejsca zajmuje. Tutaj tą lampę jednak usunę i tutaj dałam lampę z wysmakowanego salonu. Tutaj może nawet drugą sobie postawimy z tej drugiej strony. Dałam parę dekoracji na tą część. To chyba tyle w sumie, tak sobie myślę. Czy jeszcze tutaj by pasowały kinkiety dać? Wtedy więcej światła tak jakby będzie, ale nie wiem, czy to mi się podoba. A dobra, zostawmy. No i dobra, to by było na tyle z tego salonu i teraz przejdźmy do jakiejś innej części. Zostało nam 25 tysięcy, <laughs> więc jest to połowa naszego budżetu i super, nie? Fajnie wyszło. Może zróbmy sobie teraz łazienki, bo to są najdroższe pomieszczenia oprócz tych, które teraz zrobiliśmy. Może zacznijmy od tej najmniejszej. Tutaj na pewno chciałabym dać beton. W sumie wszystkie chyba ściany będą takie same. Jak ty się pomalowałaś? Ty, ona się sama pomalowała. W sensie jakoś dziwnie przeciągłam. Dobra, nieważne. Dobra, mamy łazienkę gotową, wygląda ona w ten sposób. Dodałam tutaj te same szafki, które dałam w kuchni. Do tego wszystkiego mamy tutaj toaletę. Jest sam prysznic w tej części i dodałam taki prysznic w ogóle z 4 pór roku. On jest taki fajny, bo on jest taki przeszklony, ale ma takie, wiecie, nie jest taki takim czystym szkłem, tylko ma takie, Boże, jak to nazwać? No te takie kreski, <laughs> o takie oddzielniki, o coś takiego. Nie wiem, bardzo mi się spodobał i ogólnie uważam, że naprawdę pasuje nawet do industrialnego stylu. No i dobra, teraz przenosimy się do drugiej łazienki. Ona będzie bardzo w podobnym kolorze, tylko że tutaj już będzie osobno prysznic, osobno wanna. Może sobie damy inne szafki, żeby troszeczkę to inaczej wyglądało. Tutaj już jest więcej światła. Bo przypadkiem do sąsiada postawiłam <laughs> tą szafkę. W sensie nie szafkę, tylko półkę. Muszę to wszystko jeszcze przesunąć. Bardzo bym chciała, żeby ten prysznic był taki miedziany. Nie wiem, czy to ma sens, czy to pasuje do tego stylu. Moim zdaniem pasuje. Tutaj sobie damy wolno stojącą wannę i nie wiem, czy w sumie, czy w tę stronę jej w sumie nie postawić. Nie, dobra, to w tamtą było lepiej. Tutaj będzie właśnie murek, na którym umieszczę jakieś kosmetyki zaraz. No i tutaj musimy jeszcze znaleźć miejsce na toaletę razem z umywalkami. Mówię z umywalkami, bo chciałabym, żeby tutaj dwie umywalki były. Ta by w sumie pasowała, tylko że ona ma takie pudło. Czemu oni nie mogli jej zrobić takiej, wiecie, zamkniętej tej umywalki? Ej, a jakbyśmy sobie taką wzięli? Tylko że kurde, ten kran mi trochę nie pasuje, bo tu na przykład w tej części jest taki miedziany, ale no ja chciałabym jednak taką trochę ciemniejszą tą umywalkę. Tu jest złoty, oj nie, złoty to nie. Dobra, zrobimy sobie taką i może po prostu zmienię jednak ten prysznic. Czy to musi wszystko do siebie pasować? No powinno, co nie? A dobra, będzie miedziany, a tutaj będą inne elementy. Kurde, ale mi to w sumie nie pasuje tutaj jednak. To do innego stylu pasowała ta umywalka. To za baba zdecydować się nie może, no. Dobra, wiecie co, najprościej będzie.
<laughs> Jak damy to samo, bo to wiem, że będzie wyglądać dobrze po prostu. W ogóle zastanawiam się, dlaczego rzeczy z łazienki z klasą, jeżeli chodzi o te dekoracje, nie są umieszczone w dekoracjach tutaj w łazience, tylko trzeba je szukać. Dobra, damy na pewno tutaj kwiatka, tutaj jest z łazienkowych szpargałów, jeszcze taka jedna rzecz. Tutaj damy sobie jeszcze tą tacę z kosmetykami, tylko muszę ją zmniejszyć, bo ona też na tym murku się nie mieści. Tutaj powiesimy sobie kosmetyki w tej części i jeszcze tutaj właśnie możemy te kosmetyki dodać kolejne. Też może damy tą tacę po prostu, to będzie ta sama. No i co, żeby tak jeszcze coś może dodatkowo tutaj zrobić, to damy lustro. Szkoda, że to lustro faktycznie, ktoś mi kiedyś pisał w komentarzu, że szkoda, że to lustro nie jest dwustronne, że nie jest jakby symetrycznie odbite, jako drugi na przykład swatch i się z tym zgadzam. Powiem szczerze, bardzo się z tym zgadzam, bo fajnie to by wyglądało, jakby w tą stronę było i w tą stronę było takie drugie. Tutaj dałam jeszcze dywanik, jeżeli chodzi o jakąś zasłonkę, to raczej tego nie będziemy dawać, no bo tutaj nie ma sensu, szczerze mówiąc, zasłaniać niczego, bo jest za wysoko to okno, żeby cokolwiek było widać. Tą lampę sobie jeszcze usuniemy, żeby było troszeczkę ciemniej, bo ja lubię, jak łazienka jest taka przyciemniona, przytulna i w ogóle takie rzeczy. Także dobra, to by była kolejna łazienka zrobiona i zostało nam ponad 17 tysięcy do wykorzystania na 3 sypialnie i gabinet, także w sumie nie wiem, czy nie od gabinetu zacząć, ale lepiej chyba, żeby sypialnie były lepsze niż gabinet. Także może zacznijmy od tej największej tutaj sypialni. Czy ona jest największa? Chyba jest największa. Nie chcę mi się teraz liczyć tych kratek, ale wydaje mi się tak na oko, że jest. Jezu, jak tu ciemno w tym pokoju, jak tylko pomalowałam, to dajcie mi drugie światło, bo nic nie widzę, ślepa jestem. Dobra, ta sypialnia już zaczyna nabierać jakiegoś takiego większego kształtu. Jak na razie mamy tutaj jedną komodę, do tego dwie szafy, mamy także lustro. Tutaj oparte o ścianę jest dywan, no i w tej części stoi łóżko razem z zagłówkiem takim zrobionym z szafek kuchennych i jeszcze mamy, no, dekorację po prostu. <laughs> Szczerze nic nie mogę znaleźć tutaj ciekawego, co by za tym zagłówkiem mogło powstać. Nie wiem, czy lustro dawać tutaj, no lustro byłoby nawet spoko, nie? Tylko że czy nie za dużo tego tutaj? <laughs> Czy na przykład lamele użyć? O, może lamele będą lepsze. Chyba lamele będą lepsze. Co ja w ogóle się zastanawiam? Kurde, no patrzcie, jak to wygląda fajnie. A jakby na przykład dać w kolorze takim brązowym, one trochę się zlewają z tą kratką, Boże, jaką kratką? Z tą kostką. Boże, kostką, cegłą, to jest cegła przecież, co ja kurde gadam, jak dzisiaj jakiś powalona jakaś. Zawiesiłam też tutaj lampę, ale zostawiłam tą, bo ona troszeczkę mało światła tutaj daje. Jest fotel dodatkowo, jakaś lampka obok tego fotela i to by było na tyle z tej sypialni, bo <laughs> zostało mi 11 tysięcy i szczerze nie wiem, czy uda mi się dokończyć tutaj te dwie sypialnie, żeby one były lepsze, w sensie, no wiecie, tutaj wykorzystałam 5 tysięcy, żeby zrobić tą sypialnię chyba, czy tam 7, już nie pamiętam. Więc ja tutaj się obawiam troszeczkę o nasz budżet, bo troszeczkę poszalałam. Dobra, lecimy z kolejną sypialnią. Tutaj też wstawimy podwójne łóżko z tego względu, że mamy bardzo dużo miejsca na to. W sumie nie pomyślałam o tym wcześniej, ale mogliśmy jeszcze w dużej ilości pomieszczeń zastosować takie betonowe płyty, może nie te. Albo takie coś. Kurde, powiem wam, że trochę mnie to przekonuje, ale z drugiej strony nie wiem, czy pasuje do tego stylu, ale dobra, spróbujemy zrobić coś z tym właśnie. Tutaj damy sobie beton na pozostałe ściany. Nie wiem, czy to łóżko też tutaj pasuje, ale jest jednym z ładniejszych i tańszych, więc chyba zaryzykuję i spróbujemy coś z tego zrobić. Tutaj moglibyśmy w sumie zrobić jakiś pokój dla nastolatka albo nastolatki, coś takiego. I te szafki by tutaj pasowały w sumie. Tutaj będzie troszeczkę drewnianego koloru. Damy sobie tutaj do tego biurka na pewno jakieś krzesło. No i brakuje mi jeszcze szafy tylko, ale tą szafę, wiecie co, zrobimy sobie właśnie w tym odcieniu, co są te półeczki, znaczy bardziej te stoliczki. No i tutaj postawimy sobie jedną szafę może. A nie wiem, czy jedna starczy?
No ja bym dwie dała, ale ona jest droga, 800 simoleonów, Jesus. Dobra, zaryzykujemy, będą dwie szafy tutaj. Szczerze nie wiem, czy ten gabinet się uda. Tutaj chyba nie będę kupować żadnego komputera, tylko do gabinetu wsadzę jeden. No i lecimy z takim oszczędzaniem troszeczkę. Jeszcze w ogóle korytarz trzeba zrobić. No to nieźle wykalkulowałam tutaj, ile ja potrzebuję hajsu. Może tutaj damy sobie jakąś naklejkę na ścianę, to zawsze jakieś przyoszczędzenie. A fajnie to wygląda w miarę w tym stylu. Dobra, dałam tutaj jeszcze jakiegoś neona na ścianę, on akurat był tani, no i to by było na tyle chyba. Ej, jeszcze tej trawy nie używałam, o co mi chodzi? Czemu ja jeszcze tej trawy nie użyłam w tym stylu? Dobra, to damy tutaj po prostu tą trawę i lecimy do kolejnego pomieszczenia. Tutaj będę chciała zrobić sypialnię kolejną. Tutaj może do jakiegoś dziecka zrobimy szkolnego, bo w sumie takie, dla takiego maluszka taki industrialny styl jakoś mi nie pasuje. Nie, w ogóle do dzieci mi nie pasuje taki styl, bo ja lubię robić takie kolorowe im pokoje. Także spróbujemy trochę tego koloru wcisnąć, ale żeby ta baza została zachowana. Może właśnie jakiegoś granatowego koloru troszeczkę pod tą pościel i tutaj damy takie bardziej brązowe rzeczy. Fajny widok w ogóle z okna i bardzo duże takie okna. Dobra, trochę tego niebieskiego tutaj przemycę, będzie troszeczkę jaśniej w tym pokoju. Ogólnie bardzo ładne okna i w sumie nie wiem, czy jest sens je zostawiać takimi zasłonami też, no ale dobra. Wszędzie są, no to teraz tutaj też muszą być zasłony. Dobra, zostało mi 2000 i szczerze mówiąc nie wiem, czy mi wystarczy na ten gabinet, dlatego to by było na tyle w tym pomieszczeniu, wygląda ono w ten sposób i no lecimy do tego gabinetu, no nie możemy tutaj poprzestać. Najwyżej sobie coś sprzedamy, jeszcze nie wiem co, ale no na pewno musi tutaj być komputer, bo zostawiałam kasę na to, żeby tutaj był ten komputer, więc on musi tutaj być, ale czy mnie stać na jakiś komputer? No tak średnio, nie? Dlatego chyba już zaczynam już tutaj myśleć powoli, co by tutaj sprzedać. Co tutaj jest najdroższe takie, co w sumie nie jest aż takie przydatne? Czy ten gramofon no, kosztuje niby 830, ale no chyba, że telewizor, wiecie, co sobie sprzedamy i damy, weźmiemy ten, tylko że ja go powiększę, zawsze o dobra, nie, jednak nie za duży <laughs> będzie. To ten sobie kupimy, zawsze zaoszczędziliśmy tutaj 2000. No takie triczki, ale ogólnie one są bardzo przydatne, jak widać. Teraz nas stać na laptopa, ale nie, czekajcie, bo ja go nie kupię, bo on w sumie jest za drogi. Jezu, to musimy tego średniej klasy komputer kupić do takiej hawiry. Kurde, ale wstyd, znaczy wstyd. No nie wstyd, ale wiecie, lepiej by było, gdyby był jakiś droższy. Dobra, zostały mi 4 simoleony, no i standardowo, żeby wykorzystać wszystko, to po prostu postawimy sobie łapki, może tutaj za kuchnią po prostu, bo nic już innego za to w sumie nie kupię i mamy 0 simoleonów na koncie. I ja nie, czekajcie, bo moment, moment, ja sobie te 4 simoleony usunę, ponieważ zostało mi jeszcze tutaj sporo miejsca niewykorzystanego w tej części. Zapomniałam o korytarzu, fantastycznie. Dobra, co tu jeszcze sprzedać? Co by można tutaj sprzedać? Może tą lodówkę w sumie wymienimy, ona jest co prawda ładna. Ile ona kosztuje? 1000, no nie no, tysiaczka to tam w sumie mało kosztuje, a ta kuchenka 1400. Czy jakaś ładniejsza jest w mniejszej cenie? No można by taką z podstawki wziąć, ale ona jest brzydsza moim zdaniem, więc dobra, szukamy oszczędności. Co tu można sprzedać jeszcze? No można tą szafę w sumie jedną sprzedać stąd. Będziemy mieć wtedy 800 simoleonów. Wiem, że ona fajnie wyglądała. Sobie poprzestawiam, tutaj zrobimy w ten sposób, no ale trudno, ja bym chciała jednak ten korytarz mieć wykończony, także lecimy O, akurat 800 simoleonów, żeby kupić szafkę i lustro i może kinkiety. I w ogóle te drzwi mi się strasznie nie podobają tutaj, no ale akurat nie mamy na nie wpływu, bo nie możemy ich zmienić. Dobra, i tak 4 simolony mi zostały, więc muszę te łapki kupić, ale mamy na przykład dywanik. Mamy też szafkę, którą chyba kupię tańszą i dokupię tutaj kwiatka, bo jest strasznie ponuro. Oddajmy sobie takiego kwiatka, no od razu jakoś lepiej się zrobiło. Jeszcze mamy 49 simoleonów, tutaj mamy kwiatka. Co prawda sztucznego prawdopodobnie, bo raczej normalny by tutaj nie przeżył, bo nie ma tutaj praktycznie światła. Dobra, dajcie mi jeszcze tą naklejkę. Gdzie ta naklejka jest? Bo może weźmiemy sobie w jakimś innym kolorze, bo wszystkie czarne 3 czy tam 4 je wykorzystałam w tym domu, ale możemy sobie jakąś kolorową przecież wziąć, to nie, akurat nie ma problemu z tym. Dobra, weźmiemy sobie takie graffiti tutaj za te lamele. W sumie nie wiem, czy te lamele mają sens jakikolwiek. Chyba że je damy tak. Wiem, że one nie dosięgają. Ej, nie stać mnie! Ile one kosztują? 70, matko. Dobra, to ten kwiatek chyba jednak out. Ja wolę tutaj, żeby lamele były na ścianie. No i 19 simoleonów. Co tu można kupić za to? Ej, patrzcie, tutaj jest jakaś sztuka ulicy. Ej, a jakby takie coś tutaj dać zamiast tego, to jest troszeczkę droższe, wtedy nam zostaje 9 simoleonów. Ej, to ładne jest całkiem, to jest dochodowego hobby, w ogóle nie widziałam tego wcześniej. No i dobra, tutaj jeszcze powiesiłam taką naklejkę na tej ścianie, to jakaś kawa jest, albo może nawet tutaj sobie powiesimy. <laughs> Tutaj, gdzie właśnie jest faktycznie kuchnia. No i tak czy siak te łapki muszą być w tej kuchni. Także dobra, wykorzystaliśmy budżet w całości, no i właśnie mamy tutaj razem z wartością prawdopodobnie całego domu i wszystkich okien, które tutaj już zastaliśmy. W sumie no to mogły się do tego okna doliczyć, bo one ile kosztują? No 207, 235, no i tutaj jest parę ich, no dobra, no to wszystko wiadomo, o co chodzi. No i dobra, zrobiliśmy to oczywiście w stylu industrialnym. Wygląda to w ten sposób. Chyba najbardziej jestem zadowolona z tych najdroższych <laughs> części, tych pierwszych, które zrobiłam, czyli właśnie z kuchni, z jadalni i z salonu. Jeżeli chodzi o łazienki, to też jestem w miarę zadowolona jak na siebie. Uważam, że naprawdę dobrze mi poszło. Trochę szkoda, że ten gabinet nie wyszedł taki, jaki chciałam, żeby wyszedł, tak samo ta sypialnia, no bo już tutaj starałam się ten hajs troszeczkę oszczędzać, no ale te sypialnie też nawet całkiem spoko mi wyszły, ale nie no, ta po prostu ta kuchnia z jadalnią chyba jest moim faworytem w tym odcinku, także w sumie dajcie znać, jak Wam się podoba ten nowy apartament wyremontowany i oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym filmem.